Cześć, ja jestem thetraq i witam was w kolejnym odcinku. Zagrajmy w The Sims. Fuck sick. Sorry. W Cities X L dwa tysiące dwanaście. Sorry, ale pomyliło mi się. Przed chwilą nagrywałem Simsy i... Nieważne. Nie zwracajcie uwagi na tą reakcję. Okej. Yy, od poprzedniego odcinka prawie nic się nie zmieniło. Jedyne co, nad czym popracowałem, to tutaj, prawda, mm, zabudowania w Chinatown. Yy, Jest tu, panuje oczywiście tutaj pewien chaos, ale to był również mój zamysł. Drogi są, znaczy te chodniki są tutaj troszeczkę krzywo. No chciałem, aby to był taki, nie tyle, że slums, ale no po prostu taka specyficzna dzielnica, yy, w której jest kolorowo, ciasno i nie panuje porządek. Taki troszeczkę, taka troszeczkę odwrotność miasta, no bo wystarczy popatrzeć, nie wiem, o, o tutaj, stonowana kolorystyka, dużo miejsca, a tutaj kolorowo i, i dużo różnorodności. Poczekajcie jeszcze chwileczkę. Ym, Muszę ściszyć troszeczkę dźwięki, bo troszeczkę mi to przeszkadza. No i jeszcze muzy- muzykę możemy włączyć. To chyba umili wam doznania audiowizualne. Dobra. Ym, Więc tak, musimy wybudować, znaczy chcę wybudować jeszcze tutaj w tym miejscu jakiś fajny zabytek, miejsce rozpoznawcze, czyli blueprint. Ym, I wybrałem wieżę Tokyo Tower, czyli wieża, która znajduje się w Tokio. Yy, Mam nadzieję, że miasto moje nie, nie zbankrutuje podczas jej budowania. Yy, Blueprinty w Cities mają to do siebie, że budują się bardzo długo i zależy to od yy, gospodarki miasta. A więc dobrze, wybierzmy tutaj miejsce. Niech on stoi tutaj. Jest to dość duży i wysoki obiekt, więc będzie się wyróżniał tutaj na tle tych y, niskich, y, biednych budyneczków chińskiej dzielnicy. Opsa. Dobra. No, dobra, nie jest tak źle. Chyba nie spadnie tak dużo pieniędzy. No i tak wygląda budowa yy, tej wieży wielkiej. Ona idzie bardzo powoli, yy, prawda? No ale to, więc myślę, że jeszcze przez parę odcinków, a może nawet więcej, yy, będzie się tutaj spokojnie w tym miejscu budowała. Yy, Co jeszcze? Yy, W tym odcinku będę chciał jeszcze doprowadzić metro tutaj na tą stronę, bo nie wiem dlaczego, ale pewnego dnia je usunąłem. Pewnie tutaj były jakieś problemy albo yy, coś w tym stylu. Ale nieważne. Póki co jeszcze tutaj dopieśćmy yy, tą chińską dzielnicę. I, no i zajmiemy się tym metrem już za chwileczkę. A w następnym odcinku znowu będziemy reperować gospodarkę, no bo jednak niedługo znowu deficyt budżetowy się pojawi i będzie trzeba ratować y, majątek naszego miasta. Więc rozstawiamy budyneczki tutaj. Ogólnie bardzo żałuję, że nie jest ich jednak ciut więcej. Bardzo... No, mimo wszystko nie jest ich jakoś super mało, ale widziałoby mi się ich jeszcze z dwa razy więcej. Wtedy byłbym już w pełni zadowolony. Yy, dobra, jeszcze tutaj. O, idealnie się zmieści, bardzo dobrze. Mm. Ogólnie cieszę się, że, że zrealizowałem ten pomysł właśnie z Chinatown. No myślę, że jest to bardzo fajne urozmaicenie naszego miasta. Opsa. Yy, dobra. Teraz jeszcze tutaj wypełnijmy teren specjalną dekoracją dla tej dzielnicy. I jest bardzo dobrze. Yy, tymczasem yy, wokół tutaj tego blue, znaczy tej wieży tokijskiej przydałoby się yy, coś specjalnego, jakoś, jakaś inna zieleń. Yy. I ogólnie na tym etapie, o tutaj, cała dzielnica będzie się kończyła. Jeszcze tutaj wzdłuż tej drogi y, będą chińskie budynki, y, a tutaj już reszta to pewnie przyszłe wieżowce przyszłego centrum, wielkiego centrum miasta. Y, bo jeszcze zostało nam y, dwieście czterdzieści tysięcy populacji do zwiększenia y, i dopiero później pojawi się trzecia strefa biznesowa, w której właśnie pojawia się najwięcej bardzo wysokich wieżowców. Eee, dobra. Więc stawiajmy budyneczki dookoła. O. Hotel jakiś bardzo fajny zresztą. Dobra.
Ogólnie w budynkach tutaj mm, yy, o tematyce Azji pojawił się jeszcze yy, Tokyo City Hall, czyli tokijski ratusz. Yy, właśnie tak on wygląda. Yy, ale pomyślałem sobie, że yy, nie będę takiego czegoś budował. Yy, no bo... No bo cóż, bez przesady już. Yy, nasze miasto tutaj raczej nie jest w Azji. Ma bardziej e, europejską architekturę. Właśnie dużo kamieniczek, a myślę, że po prostu taki wieżowiec jako ratusz by nie pasował zbytnio. Dobra, stawiajmy te, te domki i się nie obijajmy. Na szczęście one wszystkie tutaj w tej dzielnicy są do siebie podobne. A więc nawet gdy się powtarzają, to aż tak nie, nie kuje w oczy. Na szczęście. Opla. I tutaj możemy postawić, wziąłem jakiś tutaj fajny pałacyk, o, w tych rejonach, o. Takie cudo. Myślę, że będzie dobre tutaj. Ogrodzimy y, ten budynek jeszcze um, chodnikiem. Chyba wzdłuż chodnika też należałoby wypełnić y, tymi właśnie specjalnymi budynkami. Y, dobra. Coś tutaj troszeczkę będą wystawać, no ale dobrze. Nieważne. No dobrze, okej. W miarę to nasze Chinatown jest dokończone. Tutaj naokoło tej wieży póki co nic nie będę budował. No bo zobaczymy, jak ona już będzie wyglądała w końcowej fazie budowy i wtedy... I wtedy tutaj zaplanuję, co ma być naokoło, czy normalne, zwykłe budynki, czy też, nie wiem, jakieś, jakaś roślinność, czy coś w tym stylu. Ale to jeszcze, to jeszcze nie teraz. Na tą chwilę mogę tutaj... O, tutaj właśnie No, jest dobrze. Taki placyk ciekawy z drzewkami i jakimiś tam rzeźbami. Bardzo dobrze będzie na razie wyglądał. I teraz zobaczmy, jak to wygląda z perspektywy panoramy miasta. No, wydaje mi się, że yy, całkiem nieźle. Bardzo mi się to podoba, szczerze mówiąc. Yy, szczególnie gdy dookoła się to zabuduje jakimiś nowoczesnymi budynkami i tylko co nieco będzie widać. Wtedy dopiero będzie to fajny klimat tego. Mm, no i co naj, najbardziej mi się to właśnie podoba, że właśnie jakaś taka orientalność sty, sty, styka się właśnie w miejscu tych torów z taką nowoczesnością yy, i porządkiem. Myślę, że Chinatown było bardzo dobrym posunięciem. Co jeszcze? Yy, mamy pewien teraz problem, gdyż znowu nam spadek pieniężny rośnie. Yy, Musimy zwiększyć populację skilled workers oraz kierowników. Myślę, że wtedy... A, oraz tych najbiedniejszych, czyli niewykwalifikowanych pracowników. I to aż o jedną czwartą. A więc dobrze, ale to być może chyba w następnym odcinku. Teraz weźmy się za to metro, bo będę chciał, aby po części jechało na ziemi. A więc okej. Tu jest, tu chyba jest ta taka największa stacja przesiadkowa, tak? Tak, mam rację. W tym miejscu stykają się o, trzy linie, a więc będą teraz, od teraz stykały się cztery. Wybierzmy. Okej. Mm, dobrze, i jedziemy. Zastanawiam się nad mostem tutaj, w tym, w tym miejscu nad rzeką. Bo tutaj, w tym miejscu nigdy nie będzie gęstej zabudowy, a w normalnych miastach zagranicznych w, w Europie, gdy nie ma gęstej zabudowy, na ogół metro wyłania się ponad y, grunt. A więc zrobimy może tak. O, tutaj możemy dać stację. No być może tutaj będą jakieś budynki, więc w przyszłości ją obejmie. I teraz... Opsa. A nie, jednak tutaj nie będziemy dawać stacji, już, już nieważne. Opsa. Kurczę. Nie, jednak trzeba dać stację, bo inaczej chyba nie wyjdziemy na powierzchnię z tymi torami, niestety. Okej.
Hmm. Niestety, jeżeli właśnie buduje się takie, takie rzeczy w tej grze, to jest to jednak zbugowane, bo no cóż, metro tutaj nigdy chyba nie było zaplanowane jako mm, naziemne i trzeba troszeczkę właśnie pokombinować, aby to, aby to wszystko miało ręce, ręce i nogi. Na dodatek dość dziwnie to wygląda, gdy się buduje w ten sposób. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, gdy... Tutaj też jest stacja? A nie, nie ma. Dobra. Aż boję się zobaczyć. A nie, w sumie całkiem nieźle chyba. Most jest w miarę o dziwo równy. Mm, jest nawet bardzo równy w sumie. Yy, tutaj tak ładnie tutaj wpada później w ten tunel. Co prawda ten kąt tego tunelu jest może troszeczkę zbyt ostry. No ale co tam, to tylko gra, nie będziemy się w to jakoś yy, bardzo zagłębiać. Um, zmniejsz, zmniejszmy od razu na tej linii ilość składów, bo nie będzie potrzebna yy, długa kolejka, wystarczy taka krótka. Um, I przyspieszmy czas i zobaczmy, czy w ogóle na tej linii yy, ktokolwiek będzie jeździł. Um, przyspieszmy po prostu czas i zobaczmy. Wydaje, mam nadzieję mi się, że jednak coś tam będzie. Jacyś ludzie się będą tym metrem przemieszczać, że nie jest ono tutaj bezużyteczne. Ale pamiętam, że gdy były tramwaje, to nie było problemów. O, jedzie sobie pociąg. Fajne jest to, że można również kliknąć na pojazd i kamera przemieszcza się wraz z nim. Więc możemy sobie tutaj teraz podziwiać widoczki. Niezbyt ładne, bo tam zwykłe lotnisko, ale... No ale cóż. E... Okej, tutaj wydaje mi się, że ten linia lekko pożółkła. Już nie jest taka zimno-zielona, więc mam... Chyba ktoś jeździ jednak tym nieszczęsnym metrem. Tak, już ponad dwadzieścia procent. A nie, więcej nawet. Yy, tylko jaka to jest linia? To jest linia siódma? Tak, to jest linia siódma, więc jeszcze tutaj sprawdźmy. Tak, dwadzieścia dziewięć procent. Kurczę, troszeczkę, troszeczkę mało.
Ale dobra, zostawmy. Mm, po prostu chcę, aby tutaj na tym nieszczęsnym moście zmniejszyły się korki. Yy, bo ten most jest po prostu tak masakrycznie przeładowany, że, no, że przez niego po prostu mogą pojawiać mi się komunikaty, że traffic congestion is bad, czyli po prostu, że korki właśnie królują w mieście. Um, co się tutaj dzieje? Sprawdźmy jeszcze to metro. No, tutaj to już chyba nic nie zmieni, o dziwo. No ale dobrze, na szczęście ta linia obejmuje większość zabudowań tutaj w tym miejscu. No i bardzo się z tego cieszę. No i co, chyba to by było na tyle w tym odcinku. Ym... Powinien pojawić się we wtorek, a więc życzę wam miłego wtorku. A no jeżeli macie oczywiście jakieś tam propozycje, co zbudować, co zrobić, to śmiało piszcie w komentarzach. A jeżeli oczywiście film się wam spodobał, to nie obrażę się, jeżeli dacie łapkę w górę i zasubskrybujecie mnie, abyście otrzymywali powiadomienia o moich najnowszych filmikach. Ja jestem thetraq, a to było Cities X L dwa tysiące dwanaście. Siema.